Witam na kanale Spędzaj czas aktywnie.
Witam znowu. Dzisiaj zaczynamy drugą część wycieczki po Chorwacji. Obecnie za mną jest oczywiście, czego nie mogłoby zabraknąć, czyli pięknego wschodu słońca. Znajduję się teraz na najwyższym szczycie drugiej tutaj strony Pagu, 263 metry nad poziomem morza. I zaraz Wam pokażę tutaj z góry Pag. Miasto Pag. Mamy miasto Pag na wyspie Pag, które powstało w 1443 roku i było budowane 21 lat do 1474 roku. A jak dobrze kojarzę, to biskup w ten czas Zadaru, który jest o gdzieś tam daleko, powiedział, że w tym miejscu ma powstać miasto Pag i wybudowali. 21 lat budowali to miasto. Pojedziemy sobie na dół, zjedziemy tutaj gdzieś przez tą solanę, gdzie wydobywają tą sól robią. Pojedziemy sobie dalej tymi boczkami, boczkami, boczkami na szczyty. Ale to duże! <laughs> Aż mam gęsią skórkę! Powiem wam, że duże to, strasznie duże. A z tego co widzę, to chyba będziemy te wszystkie po drodze tam zwiedzać.
Będę powoli docierał teraz do miejsca docelowej dzisiaj wycieczki. Na mapie widziałem, że tutaj jest Trail of Pag, czyli taka typowo trailowa <clears throat> ścieżka do zwiedzenia. No zobaczymy, bo tam zdjęć zbytnio nie znalazłem na internecie, żeby coś było widać. No ale muszę to sprawdzić, co tam będzie ciekawego. No i zaczyna się wspinanko. Widać opuszczone tu wszystko. No z chęcią bym przejął takie gospodarstwo, co tu jest. I posiedział tutaj. No coraz bardziej mi się tu podoba. Coraz bardziej. Jestem ciekaw, jak któryś dzień pojadę w te góry dynarskie, co mnie tam będzie czekało. Ale to się dowiecie na kolejnym filmie. O, dobrze, że jest manetka. Jak nogi bolą, można jechać powolutku do góry. Patrzyłem na mapę. No i tu już jestem na tym Trail of Pag. To, co było na mapie zaznaczone. No jakoś górek tutaj nie ma. Ale pewnie widokowo bardzo ładnie, jak słońce będzie z drugiej strony, bo mamy godzinę 6:33. Ja wyjechałem o 4:30 dzisiaj. Ładnie. Podoba mi się. Ewakuować! Normalnie muchy mnie obskoczyły. Zatrzymałem się tylko, żeby zdjęcie zrobić. To normalnie mnie atakowały z każdej strony. Skąd one się tu wzięły?
Powiem wam, że się troszkę zmęczyłem tym podjazdem. O, kółko cały czas boksuje. I boksuje, i boksuje. Na analogu nie do wyjechania, nie ma szans. Ale jeszcze czeka mnie jeden podjazd i później zjazd w dół. Uff. A wydawała się taka lekka trasa. Ładne, ładne widoki. Przepięknie. Klimat tu jest tak jak przedtem mówiłem na poprzednim filmie, z innej planety. Te skałki tutaj to robią robotę. Wszystkie takie szpiczaste do góry. Wow! Ale te ładne mury z działek tam widać. Kapitalnie. Czuję dziką zwierzynę. Gdzieś to pewnie owce się pasą. Jakby nie było, to w Chorwacji mówią oficjalnie o około 16,5 tysiąca owiec tutaj jest na wyspie, a nieoficjalnie mówią o około 30 tysiącach, z takiego względu, że tutaj Chorwaci na Pagu coraz bardziej wracają właśnie do pasterstwa, żeby ten dalej ser tradycyjny tutaj robić.
Ponoć najlepszy ser tutaj w Chorwacji, w całej okolicy. Miałem okazję jeść ten ser o smaku lawendowym, który nie był zbyt dobry, ale to trzeba lubić takie smaki. W tym roku pójdę <clears throat> na degustację sera tutaj do restauracji, bo można sobie wziąć cały misek sera tutaj lokalnych produktów, który chcę skosztować. Wow, ale ładnie. A wczoraj, powiem wam, byliśmy tutaj w tej Nowaji, co byłem na tej wycieczce. Pojechaliśmy tam całą rodzinką wieczorem. No i poszliśmy do knajpy. No i wiadomo, każdy sobie coś wybiera. Ja w tym roku miałem okazję, znaczy ochotę na wzięcie ośmiornicy, ale akurat ośmiornicy tam nie mieli, to wziąłem sobie grillowanego rekina. No, że powiem wam, że nie sądziłem, że ten rekin będzie miał taki smak. No nawet ryby nie przypominało. Tak delikatnie było czuć taką nutką ryby. Takie twardsze mięso było. I tak bardziej się je żuło niż tak jak zwykłą rybę, że to się pogryzie. Będziemy skręcać na Smakowica i Vlasici. I będziemy się przebijać na tamte zbocze. No pozwiedzamy jeszcze tej Chorwacji. Co ona tu ma jeszcze na tym Pagu do schowania? Z drogi głównej skręcamy. Jest znak Pagbike 41, ścieżka rowerowa. No proszę bardzo. Czyli są jakieś oficjalne ścieżki rowerowe na Pagu. No widzicie, ja szukałem tak po internecie, a to widocznie będzie na jakiejś oficjalnej stronie gdzieś tu na Pagu. Będzie trzeba poszukać. Jak coś wygrzebię na internecie, to wam rzucę linki do stron pod filmem. Macie pagoutdoor.com i następna ścieżka rowerowa. Zaczynamy teraz wspinaczkę.
Hey, what do you say? This whole town could be red by the end of the If you feel alright, we can throw it and drive. With the radio up so loud they can hear us for miles.
Mamy to! Trasa 55 km, dzisiaj na spokojnie. Taki trening trzeba zrobić jeszcze, porozgrzewać się, ponaciągać. Na następny film będę chciał was zabrać w góry Dynarskie, w historię Winnetou, historię filmu, który był tutaj kręcony. Będziemy odwiedzać góry, kaniony, wszystkie znane miejsca, które były w filmie. Będzie bardzo ciekawie, bardzo fajnie i zapraszam do oglądania. A ja się z wami żegnam z pięknym widokiem z punktu widokowego na Pag. Do zobaczenia, a wy się delektujcie widokami.